Polonia, I love you, I love you! Kochani, prosimy panią dyrektor, panią Ewę Cudzik, coby wōm to tu zakōńczyła.
No.
Dziękujemy za wytrwałość, że zostaliście Państwo do końca. Ja ze swojej strony chciałam podziękować Państwu prowadzącym, pani Ewie Legierskiej Brawa. I Michałowi Zawadzie, którzy ten 30. Festyn Istebniański poprowadzili. Więc tym samym zamykamy 3 dekady i otwieramy kolejną. Więc już zapraszamy dziś za rok, ale spotykamy się tutaj również za 2 tygodnie na Dniach Istebnej, 9-10 sierpnia, więc już przyjmijcie Państwo zaproszenia. Ci, którzy zostali, a resztę przekazać domownikom i tym, którzy będą chcieli z nami się spotkać. Także bardzo dziękujemy. Jeszcze tutaj takie podziękowania pisemne, żeby nie było, że nie zostały tutaj dokumenty odpowiednio wręczone, więc tutaj na ręce pani Eli składam podziękowania. Na innych estradach też Państwo będą mogli się spotkać z panią Elą. I też podziękowania dla Michała, bo tutaj też było to ekspresowo, spontanicznie, więc do tematu podeszliśmy też elastycznie, więc za gotowość do działania również dziękujemy.
Brawo! Kochani, jeszcze raz Meksykowy was I love you, pani dyrektor, Bozie zapłać. I co? Pójmy już, bo już nas wołają, bo już koło świczki z pieca dostawają. Bo już koło ciczki z pieca dostawają. Gracias, muchas. Brawo, brawo. Kochani, dziękujemy.